Siemanko. Ej, bo zostawiłem ci tu.
Dawaj to mięsko.
Zostawiłem ci to.
U, u, u. Dawaj to mięsko. U, u, u.
Chodź się podzielimy lutem trochę. To było twoja. Będziesz tu testować.
No.
Medyczną tam ci mogę dać. Mm, to, to.
Możesz.
I od razu będę miał lepiej już z wagą, chociaż i tak nie jest wesoło, ale nie ma tragedii. Teraz wyzwanie największe, co nie? Nie wiemy jak tu wejść w ogóle.
No ostatnio to już byliśmy za połową.
Mhm.
Nie wiem, jak my to zrobiliśmy, ale plusem też jest to, że tam są takie skałki później, że ten, ta wichura już nam nic nie robi. Dobrze by było znaleźć Igę Świątek po drodze.
Ja znalazłem teraz, to ją wypiłem.
Nie, czekaj.
Mam full pasek.
Nie, jak się nazywa ta młoda, co na Everest chodziła?
Zoja.
No to tutaj Zoja jest, to nie jest wywar z Igi Świątek, tylko z niej. Bo wiesz, bo, bo wiesz, bo ta, rozumiesz.
To Zoja. Zoję będziemy pić. No. Bardzo lubię Zoję. I szacun.
O, wiater, wiater!
Szacun za to, jak się w ogóle, wiesz, wybiła na tym, na internetach i to, co robi, bo bardzo fajnie to wszystko prowadzi.
No tak, ale i tak się znajdą hejterzy, co tak, no starzy dali pieniądze i se chodzi, nie? A to ona mówiła, że, że, że tak nie jest.
No.
No co dalej wieje?
Pierwsza lepsza osoba by raczej nie mogła sobie wejść tako.
Oglądałam filmik na YouTubie o takiej pani, co się nazywa, ma przezwisko Czarna Wdowa, nie wiem, czy widziałeś to.
Hmm, chyba nie.
I właśnie to była taka, nazwijmy ją alpinistka, co tam bardzo młoda była i już chodziła po górach, co nie? Jej się to spodobało.
Aha.
Była na Mount Everest i w ogóle. Niby była na K dwa, ale sama tam weszła, więc wiesz, nie ma jakby o, o.
O!
No, niby była na K dwa, ale sama tam weszła, więc nie ma świadków i jej za bardzo nie wierzą.
Aha.
Dlaczego? Bo no, to były lata siedemdziesiąte chyba?
Czyli bez tlenu.
Dobrze. Nie, z tlenem, z tlenem chodzili.
O.
Ale wiesz, wtedy kobiety za bardzo tak się nie wspinały, nie?
No.
No, a ona była tam jedną kobietą i miała mega y, powodzenie wśród innych wspinaczy.
No.
A i to wykorzystywała. Ona na przykład potrafiła się tak ustawić, że ona nie nosiła bagażu ze sobą.
Mhm.
Wszyscy za nią nosili, nie? No i tam się w niej podkochiwali w ogóle, ale ona swoimi działaniami narażała życie innych, nie?
Zarąbiście. No, to prawda.
No i dlatego ją nazwali Czarna Wdowa.
<laughs>
No i w, ale też w górach yy, później zginęła.
Aha. Ej, to ciekawa historia bardzo. Nie znałem.
Już.
O, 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 o.
No, wziąłem bandaż, spadłem ze skały, użyłem, użyłam bandaż. Użyłem, używam bandaż. What the fuck?
Musimy się ten...
Znaleźć?
Yy, znaleźć, no.
To idę na prawo, bo jeszcze po prawej nie byliśmy.
No.
Ej, w lesie jestem i nie ma w ogóle wichury w lesie.
Czekaj, zaraz.
Wespnę się, może cię zauważę jakoś gdzieś zaraz.
Ja się wspinam i...
Taki las tu jest, za pinga.
A jak jesteś blisko tej głównej góry?
No przy niej przylegam.
A, no to ja jestem dalej.
Ej, a da się na choinkę wskoczyć? Myślisz?
No. A muzyczka mi się dopiero włączyła.
Bo tu skrzynia jest.
A nie, ty ją otworzyłeś, tą skrzynię, dobra.
Nie da się! O! Spadłem z góry!
Co? A na tamtym biomie się dało chodzić po drzewie.
No nie da się! Fake info, fake info.
A żyjesz?
<laughs> Żyję, żyję. Się chwyciłem tego. Nie. Jestem tu, gdzie wcześniej pospadaliśmy. <laughs> Jakoś tak za dnia chociaż...
O, widzę cię!
Tak?
A, wieje!
O, a! Wieje. Już mnie zaraz zobaczysz, bo wchodzę wyżej. O, teraz. Tu jestem.
A ty mnie widzisz?
Nie. Oj!
Ja jestem przy tej jaskini, co wcześniej byliśmy.
Ej, bo to zwiewa, to zwiewa. To H P.
No.
Możesz umrzeć od tego. Ej, no co jest? Prawie umarłem.
Dobra, nie.
Ja na ciebie czekam.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
A, wieje! Nie, niedobrze.
Nie, z tej strony, nie z tej strony. No nie, musiałem spaść specjalnie, nie?
Widzę cię. Twój znacznik.
Tak? A no? Siema. Ale jajca, no ja tu byłem wcześniej. Mogę ci łapę podać.
No, polej mi.
O. Lecimy.
Bo mam mało staminy tej.
Teamplay. Mamy mało czasu, mamy mało czasu. Zaraz będzie mróz.
No. Już coś wieje.
Idzie. Nie.
Dobra, git. Siedzimy tu.
Nie mam super staminy.
Wieje.
Mam w plecaku?
Obróć się. Masz marchewkę.
No ale to marchewka to nie daje chyba.
No nie wiem.
Dobra, i teraz co?
Hmm, gówno.
Nigdy nie byliśmy chyba tak wysoko tutaj.
O.
Czy byliśmy?
Może, ale ciaśniutko.
Ciaśniutko, fest.
Albo utknęliśmy...
To łapa.
Nie, tu byliśmy i tu utknęliśmy w tym miejscu. To jest to miejsce.
Może tak być.
Ale ja mam hubę.
S?
S? I co teraz z tą hubą? Mam tu ją gdzieś rozstawić?
Hop. Poczekaj, co to? Ognisko.
Tak.
Poczekaj, może gdzieś znajdziemy tu wyjście.
Chcesz coś upiec sobie? Stawiam to tu. Nie będzie nas mrozić może aż tak.
A jakbyśmy gdzieś tu poszli?
Bo ja mam lim, ja mam też linę jak coś, nie?
A jakbyśmy gdzieś tu poszli?
Gdzie? Tu w lewo?
Ty, byliśmy tu gdzieś, no.
No byliśmy, no ja tutaj klaczowałem to. Łapa, łapa, łapa! O, ua. <laughs> Ale dym leci z tego.
Tędy i tam obyś, widzisz, gdzie jest mój stamo, gdzieś przejdziemy.
No ja, ja to próbowałem właśnie jakoś tak. A, a tutaj? Tutaj? Po tym mrozie?
Po mrozie nie idziemy.
Czemu? Przecież możesz się odmrozić.
W którym mrozie?
Tu po prawej. Żeby wyżej wejść. Ale poczekaj, zaraz mi łapę podasz. A czekaj, bo ja się trzymam cały czas, shit. O, shit. Czekaj, chyba dam radę.
O, spadłam!
Nie, nie da. Nie. Dobra, dałem radę.
Dobra, i teraz muszę obadać temat.
Dobra. Skok wiary na drugą stronę. <laughs> No tu. Mówiłem, żeby, żeby tu wejść, ale to trzeba zejść niżej i wejść potem po mrozie zejść.
No tu. Może hubę. To nie damy rady tak wysoko.
Damy. Patrz, patrz. Ja to robię. Obym nie spadł, nie? Dobra, jestem. Teraz mi się ładuje stamina. I teraz tu.
Łapa.
Nie, nie, zapomniałem. Poczekaj. Łapa, dobra. I tu się ładujesz trochę staminy, ale tutaj musisz, żeby się odmrozić już, nie?
U.
Zaraz.
Wiatr jeszcze wieje.
Można kucać jak coś, nie?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy to coś daje, ale...
Dobra.
O, jakaś super skrzynia tu jest.
No, ja idę ją otworzyć. Co ona ma na sobie?
Ej, to wygląda jak T N T jakieś, nie? Wybuchowa skrzynia.
Ancient Luggage. Ue.
Ue! Pandora?
Pandora's Lunchbox.
O, on da wszystko, nie?
Ma parę użyć.
Ue.
Otwierać?
No.
Ja! Weź se to zrób!
Zatruło mnie trochę. O nie!
Już ja... Nie. Ja mam wszystko na maksa.
<laughs> A mnie zatruło.
Nawet ten. Nawet yy, przez to, że wcześniej umarłam i miałam ten pasek mniejszy,
Mi dało głodu? Dało, dało mi głodu i mnie zatruło.
to mi wszystko dało na maksa.
To to jakieś losowe jest. Ale gówno, wyrzuciłem to jeszcze.
No.
<laughs> Przypadkiem. Tu trzeba jakoś tędyk coś pokombinować.
Tędyk. Ja mogę ci teraz łapę dawać. Ej, możesz...
Ej, patrz co tu jest, patrz co tu jest. Tędyk, tędyk trzeba.
No ale to zniknie.
Piton, piton jest, piton. I teraz z pitona jeszcze...
Ach.
Nie! Nie! Jeszcze raz.
Ej, to tak się da? Nie, no co ty?
Złapałam cię.
Złapałaś mnie i mi użyło tej super staminy i nie mam w ogóle super staminy.
Przecież cię złapałam.
Ale mi się zbagowało to. What? Ale gówno, ej.
O, o. O, o. Lipa. Z- Lipa, lipa, lipa.
Nie. <laughs>
Dobra, dobra. Wykierowane, ale wieje.
Ja mam lipę. Masz żarcie?
Nie. Ja nie, nie mam żarcia. Ja mam tylko e, pa, e, apteczkę i tą linę.
Ja mam mniej niż pół staminy teraz.
Super. Ty może spróbujemy tą super liną.
Teraz?
No.
Oj! Gdzie ten piton?
Tu jest półka. Czemu? No nie ma już.
What? A tu jest piton.
Idziemy tam?
Ale mnie to bije fest. Poczekaj. Ale mam lipę.
Idź, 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 bo bije.
O, tutaj, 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 dobra. Ej, ale tak wysoko jeszcze nie byliśmy. Tam jest skrzynka kolejna, biała jakaś, po lewej.
Mm.
I tu mieliśmy zawsze problem, kurde.
Czekaj, muszę się ogrzać.
Ej, no trzeba coś do żarcia koniecznie. Ta skrzynka może być naszym ratunkiem. A ja nie wiem, czy tu nie wskoczyć po tą skrzynkę.
Czekaj, może je... tu dwie są.
Nie, dam, dam radę po tą skrzynkę wskoczyć chyba.
Tędy nie jest lepiej?
Dam radę, dam radę. Dobra. Please, żarcie, please. I jest granola bar, dobra.
Skok wiary.
I apteczka jak coś. Chcesz apteczkę jeszcze jedną? Nie ma sensu na dwie apteczki. Wcześniej nie mieliśmy w ogóle.
Flarę. Po co nam flarę?
A tam jeszcze jedna jest. Jeszcze jedna jest skrzynka.
Ta i pod nami coś... Nie, to nie jest skrzynka.
Ale jak? Nie.
Dawaj tędy może ciśniemy. Żeby się tam nie cofać.
Tędy?
I po tym zimnym przejdziemy.
Pyton. Po tym zimnym mówisz? No. A tu, a może tutaj?
O lewym zimnym.
Ale hardkorowa jest ta mapa, nie?
Dobra, lecę.
Ale jak patrzę tam w lewo, to też jest potencjał.
Au, au, au.
A może mi zrzucisz linę? Masz linę? Bo ja mam dwie liny przy sobie.
Nie.
Kurde. Ale da się spróbować tam? Da się? I normalnie wszystko jest?
Dawaj, no.
Złap mi.
O, o.
Oj.
Co to? Jakiś portal otworzyła mnie.
Help!
Widzisz to?
Nie. To są portale?
To ja nic nie widzę. Nie wiem co to, ale mnie rezi. Flashbacka dostałam na pysk. Dobra, podaj mi łapę.
Dobra, dobra. Nigdy nie byliśmy tak wysoko i to się powtarzam już. Ej, faktycznie coś wybuchło, no.
No, ja nic nie widzę. Rezi mnie.
Znowu cię rezi?
No.
O shit.
Normalnie tą mam. Yy, zaćmę.
<laughs> <laughs> Ej, tam jest już ognisko! Dobra.
Nie wiem, ja nic nie widzę.
A ile nie będziesz widzieć?
Mam nadzieję, że zaraz mi zniknie. Musi nie iść tak daleko, bo ja nie widzę nic.
Ej. Ja pierdzielę.
Łapa.
Ja mogę ci linę spuścić. Łapa? Przecież ty jesteś jeszcze kilometr ode mnie.
Łapa, łapa, łapa.
Jak ty kilometr ode mnie jesteś? Mordo.
Łapa.
Jest, dobra. A!
O, widzę już, widzę.
Żeby nas nie zmroziło teraz, nie?
Ognisko.
Let's go! O! Widzisz mnie?
No.
Kurwa, widzisz mnie! <laughs>
Widzisz mnie?
Widzisz mnie, Brek? Jestem ciekawy następnej mapki.
No, co to będzie za hardcore?
No jak tu jest hardcore. Chociaż, nie no, jakoś easy nam się szło. Nie było aż tak hardcore.
Już obczajkę zrobiliśmy, nie?
Nie użyliśmy naszej ancient liny. Ja mam dwie liny przy sobie jeszcze, też tego nie użyliśmy. I hubę jeszcze mam. No to kurde, jakie mamy ułatwienia na przyszły ten, na przyszłą mapkę.
Mam nadzieję, że nasze doświadczenia już pomogą nam, że przejdziemy tą ostatnią mapę. Tą górę.
Mhm.
A nie, że tak jak tu musieliśmy trzy razy wejść, żeby ogarnąć. I ja cię kręcę. Ty, możemy odebrać chyba ten nowy item, mystic item. Bo, bo nikt nie zginął.
Mystic item. No, no to patrzymy, co teraz ja chcę. Ty wcześniej otwierałaś. Uwaga! Czekam na ciebie. Boom. O! Bugle, Bugle of Friendship, jakaś yy, trąbka przyjaźni.
Jo, co to?
Użyć tego teraz, czy później?
Zatrąb.
Spróbuję później, bo może to być jakiś super boost.
To, po, to później.
Sprawdzamy, czy plecak pusty, ale chyba pusty.
Bar, to ja wezmę to, a ty zjesz to.
Dobra.
Chociaż w sumie nie, czekaj, nie jedz.
Czemu?
Mamy pianki.
Ale pianki nie dają ci na full chyba.
No zobaczymy, ile dadzą.